Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym haulu zakupowym. Tym razem będzie to haul taki trochę miks, ponieważ mam dla Was e, ubrania takie męskie, damskie, dziecięce. No, także co, zapraszam Was do oglądania. Zacznę od może e, rzeczy, które kupiłam swojej córce, jak zwykle w Smyku. Są to dwa swetry. Pierwszy z nich to właśnie widzicie, jest to taka bardziej tunika w kolorze takim fioletowo-różowym, coś takie, takie, taki miszmasz z takimi pięknymi warkoczami, które są tutaj, widzicie. I z tyłu na plecach jest też jeden taki warkocz. Ja ten sweter kupiłam za siedemnaście złotych. On kosztował wcześniej pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że opłacało się kupić taki sweter. Drugim swetrem, który kupiłam, to jest taki połyskujący ekri sweter ze złotą nitką. Zobaczcie, jak pięknie się mieni. Na środku mamy taką ładną aplikację śnieżki, takiej złotej, z takich, um, ja nie wiem jak one się nazywają, ale to są takie, wiecie, takie kółeczka z dziurkami, które się po prostu przyszywa do ubrań, więc to jest taki sweterek. On jest ciut krótszy niż tamten, ale jest równie słodki i on kosztował piętnaście złotych, a wcześniej czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także tyle ubrań dziecięcych. Teraz Wam pokażę, co kupiłam mężowi. Mężowi kupiłam taką wielką kurtałę. Widzicie, jest to biała kurtka pikowana z kapturem. Mamy tutaj też brązowe wstawki y, takiej ala skóry. Tutaj na ramionach. Z tyłu to tak wygląda. Te brązowe wstawki mamy również przy ekspresach, jak widzicie. I tutaj na ściągaczach. O. Także to jest kurtka. Ja ją kupiłam za osiemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy, a wcześniej kosztowała dwieście czterdzieści dziewięć. Także tą kurtkę kupiłam w New Yorkerze. Nie wiem, czy jeszcze są, bo wiem, że ta była ostatnia, jak byłam, ale być może jeszcze są. Dla siebie kupiłam trzy rzeczy z Bershki. Taki granatowy kardigan, taki krótki sweter z guzikami. W środku mamy misia. Ten miś jest na całej powierzchni tej pod spodem, tylko na rękawach go nie ma. Natomiast jest to bardzo ciepły sweter. Myślę, że na jakieś zimne, jesienne, wczesnojesienne pory, czy też wiosną, może się taki sweter nam przydać.
Tutaj mamy możliwość regulacji sobie tego kołnierza, ponieważ są guziki, więc y, można sobie wyregulować, czy chcemy, żeby on był bardziej, wiecie, tak rozłożony, czy bardziej w formie takiego y, golfu. Ja go kupiłam za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i on kosztował wcześniej sto trzydzieści dziewięć złotych, także też fajny zakup. Były jeszcze bordowe, beżowe i takie jakby tak, tak, taki chłodny szary, jasny, coś z białym połączone. Natomiast ja najlepiej czuję się w granatach, więc kupiłam sobie granatowy. Dalej mam taki sweter, taki cienki sweterek, czarny, czyli widzicie, że taka trochę elegancja. Kupiłam go z myślą o tym, kiedy na przykład y, idę do pracy i nie chcę zakładać marynarki, to na taką zwykłą białą koszulową y, bluzkę czy też koszulę z kołnierzem można sobie założyć właśnie taki sweter. On ma dekolt w serek, także będzie to się ładnie prezentowało. Można go też używać na zwykły top, czy jakąś bokserkę, czy też na gołe ciało, żeby tylko był, wiecie, biustonosz. Także to jest taki sweterek. On się tutaj ku dołowi trochę zwęża. Ja go kupiłam też za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, wcześniej kosztował osiemdziesiąt dziewięć złotych, także myślę, że też, też będzie fajnie mi się sprawdzał. I na koniec pokażę Wam dżinsy. Są to zwykłe czarne rurki. Czarne rurki takie, o, które są takie zwykłe i niezwykłe, ponieważ tutaj mamy fajny taki motyw, znaczy motyw, nie wiem, czy to jest motyw, w każdym razie ten suwak dodaje nam takiego szyku do tych spodni, przez co one stają się takie ciekawsze. Ten suwak, jeżeli odepniemy go, tutaj nie ma kieszeni, to jest tylko tak, wiecie, żeby było. Kieszenie mamy normalne tutaj, takie dwie, żeby włożyć sobie ręce. Z tyłu na pupie też są kieszenie. I co jest ciekawe jeszcze, to jest to, że tu jest taki pasek z takiej, nie wiem, ekoskóry, czy też, nie wiem, jakiegoś lateksu, coś, coś, coś takiego. Dzięki temu fajnie nam się to prezentuje na nodze i uważam, że stają się one ciekawsze po prostu. Ja je kupiłam za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, a wcześniej kosztowały osiemdziesiąt dziewięć złotych, także widzicie, że też bardzo dobra cena. Na koniec pokażę Wam torbę, którą kupiłam swojej siostrze. Ona teraz wkracza w taki młodzieńczy wiek i teraz wybiera się do gimnazjum. Stwierdziła, że nie będzie chciała chodzić w plecaku, tylko z torbą. I taką torbę jej kupiłam. Jest to, widzicie, biała torba z Keep Calm and Call Superhero.
Możemy sobie ją nosić w ten sposób, czy też na ramię możemy sobie ją przewiesić, czy wiecie, tak na jedno, czy tak na skos. To będzie fajnie się prezentowało. Ta torba jest bardzo pakowna. Widzicie, że na pewno zmieszczą się tutaj wszystkie książki, piórnik, nie wiem, śniadanie. Tutaj w środku mamy trzy kieszenie. Pierwsza jest taka na suwak, nie wiem, na jakieś dokumenty, legitymacje, coś w tym stylu. Tutaj mamy taką mniejszą na telefon i tutaj na jakieś duperelki. W każdym razie uważam, że to jest bardzo fajnie pomyślane, ponieważ w środku mamy taki odblaskowy materiał, dzięki czemu będzie nam łatwo znaleźć wszystkie rzeczy, które są w torbie. Tutaj mamy jeszcze jedną kieszeń, która jest taką mapę na środku, więc tutaj też możemy sobie wsadzić jakąś tam rzecz. I tą torbę kupiłam w Croppie za trzydzieści dziewięć złotych, wcześniej kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a jeszcze wcześniej dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zawsze w środku sezonu, czy też po sezonie sklepy się pozbywają starych kolekcji i dlatego je wyprzedają. W dobrych cenach można naprawdę kupić fajne ciuchy. Każdy znajdzie coś na swoją kieszeń, czy to e, takie naprawdę wyprzedaże po osiemdziesiąt procent, czterdzieści procent, pięćdziesiąt procent, także naprawdę spoko. Każdy na pewno coś sobie kupi. Dajcie mi znać, czy Wy też kupujecie sobie na jakichś wyprzedażach sezonowych jakieś rzeczy, e, co sobie kupiliście w tym roku. Być może mnie zainteresujecie, być może ja Was zainteresowałam jakimiś rzeczami i jakimiś wyprzedażami z danego sklepu. Zostawcie mi kciuka w górę, jeśli lubicie takie filmy i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu będziecie ze mną na bieżąco, z moimi filmikami. I co, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!